Cześć! Co wiemy o Madagaskarze? Madagaskar jest znany jako rajski zakątek na Oceanie Indyjskim. Charakteryzuje się ciepłym klimatem oraz obfitością egzotycznych roślin i zwierząt i na tym wiedza większości ludzi się kończy. Dlaczego więc nie dowiedzieć się czegoś więcej? To czwarta co do wielkości wyspa na całym świecie. Bogactwo przyrody sprawia, że Madagaskar oferuje niezwykłą różnorodność, co często robi niezapomniane wrażenie na tych, którzy odwiedzają go po raz pierwszy. Różnorodność ta znajduje odzwierciedlenie w licznych nazwach, jakimi określana była wyspa. Wspominał o niej sam Arystoteles, Pliniusz, a nawet Ptolemeusz. Nazwa Madagaskar po raz pierwszy została odnotowana w pamiętnikach weneckiego badacza z trzynastego wieku Marco Polo jako zniekształcona transliteracja nazwy Mogadiszu, somalijskiego portu, który Marco Polo prawdopodobnie wziął za wyspę. Na przełomie piętnastego i szesnastego wieku na wyspę przybyli Europejczycy i to wtedy zapisały się nazwy takie jak Wyspa Księżycowa oraz Wyspa Świętego Wawrzyńca. Ponieważ wyspa miała ważną pozycję dla handlarzy przyprawami w Afryce, Francja i Wielka Brytania próbowały założyć tutaj swoje ośrodki. Przez wrogie nastawienie mieszkańców i niegościnny klimat, który sprzyjał chorobom, zadanie to okazało się być niewykonalne. Wyspa ta jest miejscem dość aktywnego naturalnego ogniska dżumy z corocznymi epidemiami, które trwają aż do dziś. Od siedemnastego wieku Madagaskar uchodził za raj dla piratów i handlarzy niewolnikami ze względu na swoją dogodną lokalizację oraz brak silnej władzy kolonialnej. Kolonią stał się stosunkowo późno, bo dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Francuzi zdołali obalić lokalną monarchię i ustanowić protektorat. Nie byli jednak właścicielami wyspy zbyt długo. Już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ogłoszono niepodległość Republiki Madagaskaru. Piraci i koloniści mają swoje miejsce w historii, która jest często smutna, lecz Madagaskar pozostaje imponujący ze względu na swoje rozmiary. Jest czwartą co do wielkości wyspą na świecie, ustępując jedynie Grenlandii, Nowej Gwinei i Borneo. Rozciąga się z północy na południe na długość tysiąc pięćset osiemdziesiąt kilometrów i ma szerokość około sześciuset kilometrów. Nazywany Wielkim Madagaskarem ze względu na rozległe obszary jego powierzchni wynoszącej pięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów kwadratowych, które są słabo rozwinięte lub też niezamieszkane. Linia brzegowa wyspy ma długość cztery tysiące osiemset dwadzieścia osiem kilometrów. Jest dość prosta i nie tworzy głębokich zatok na całej swej długości. Jednak dwie z nich pod względem wielkości są nadal warte odnotowania. Są to Zatoka Antongila na północno-wschodnim wybrzeżu i Zatoka Ambaro w północno-zachodniej części wyspy.
Ogromna wyspa Madagaskar, będąca swego rodzaju miniaturowym kontynentem, przez wiele wieków pozostawała tajemnicza dla mieszkańców innych zakątków świata. Powodem tego jest jej oddalenie od szlaków światowej cywilizacji i izolacja geograficzna. Po rozpadzie superkontynentu Gondwany Madagaskar oddzielił się od Indii siedemdziesiąt milionów lat temu, co umożliwiło rozwój unikalnej flory i fauny w izolacji. Topografia wyspy jest w większości górzysta, z nisko położonymi równinami wzdłuż wybrzeży. Z centralnej części wyspy ciągnie się z północy na południe wysoki wulkaniczny płaskowyż Anjafy, a także pasma górskie Tsaratanana, Ankarata i Iwakoany. Wysoki płaskowyż, który dominuje na wyspie, jest pozostałością starożytnego bloku krystalicznego. Madagaskar słynie również z niezwykłego kamiennego lasu. Tsingy de Bemaraha to jedyna w swoim rodzaju formacja mineralna i rezerwat z unikalnym żółtym wapieniem. Dziwne formacje mineralne znajdują się osiemdziesiąt kilometrów od wybrzeża Madagaskaru i zostały tak nazwane ze względu na fakt, że rezerwat składa się głównie z wapiennych wypustek. Malgasze nazywają to tsingy. Tym samym słowem określają chodzenie na palcach, co jest zrozumiałe, biorąc to pod uwagę, że Tsingy de Bemaraha to prawdziwie trudne labiryntowe galerie skalne. Do zobaczenia tego unikalnego krasowego krajobrazu staje się jasne, że inny sposób poruszania się po rezerwacie byłby niemalże niemożliwy. Wyspa jest na tyle duża, że posiada własne rzeki, z których każda ma swój unikalny charakter. Rzeki wpadające do Oceanu Indyjskiego są krótkie, rwące i burzliwe, jak Mangoro, Maningory i Wohitra. Tam, gdzie płyną rzeki, często pojawiają się wodospady. Najbardziej imponującym z nich jest Sakaleona, najwyższy wodospad na Madagaskarze, z którego woda spada z wysokości dwustu metrów. Znajduje się na wschodzie wyspy, osiemnaście kilometrów od wioski Ampasinambo. Oprócz rzek Madagaskar ma również wiele jezior, w tym wyjątkowe martwe jezioro Tritriva. Ten niezwykły zbiornik wodny zyskał międzynarodową sławę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku dzięki brytyjskiemu misjonarzowi Jamesowi Sibree juniorowi, choć wcześniej był znany jedynie miejscowej ludności. Misa jeziora jest wydłużonym kraterem wygasłego wulkanu. Niektórzy zauważają, że kształt zarysu brzegów jest bardzo podobny do granic samego Madagaskaru. Jezioro pozostaje niezamieszkane przez organizmy żywe ze względu na wysoką zawartość soli. W ciągu dnia turkusowa kolumna wody nie ma czasu na odpowiednie nagrzanie się na słońcu, więc temperatura wody jest dość niska. A skoro wspomnieliśmy o temperaturach, warto przyjrzeć się klimatowi. Madagaskar charakteryzuje się zróżnicowanym klimatem. W różnych częściach wyspy tego samego dnia może panować słoneczna i ciepła pogoda, szaleć huragan, padać uciążliwy, długotrwały deszcz, a nawet pojawić się przymrozki.
Można stwierdzić, że klimat Madagaskaru jest specyficzny i różni się od typowych warunków panujących na sąsiednim kontynencie afrykańskim. Średnia temperatura w centralnej części wyspy wynosi około plus osiemnastu stopni Celsjusza, podczas gdy na wybrzeżu osiąga plus dwadzieścia cztery do dwudziestu siedmiu stopni. Najgorętsze obszary to płaskowyż Bemaraha i północno-zachodnie wybrzeże, gdzie średnia temperatura dochodzi do trzydziestu czterech stopni Celsjusza. Jednak na wyżynach i szczytach górskich można również spotkać się z niższymi temperaturami, a także przymrozkami. Ze względu na swoje odizolowane wyspiarskie położenie, Madagaskar jest swego rodzaju unikalnym rezerwatem, w którym zachowało się wiele gatunków zwierząt i roślin niespotykanych nigdzie indziej na całej ziemi. Przyrodnicy nadal dokonują sensacyjnych odkryć w niszczejących dziewiczych lasach o powierzchni sześćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Spośród dwunastu tysięcy gatunków roślin dziesięć tysięcy to gatunki endemiczne, występujące wyłącznie na Madagaskarze. Jedną z najsłynniejszych i najbardziej niezwykłych roślin Madagaskaru, która jest właściwie symbolem narodowym, czyli godłem wyspy, jest pielgrzan madagaskarski, czyli drzewo podróżników. Nazwa ta pochodzi od faktu, że w kątach liści gromadzi się deszczówka, którą można wykorzystać do zaspokojenia pragnienia. Woda ta jest jednak pełna larw komarów i innych owadów, co daje możliwość przenoszenia czegoś dodatkowego. Chociaż w miejscach naturalnego występowania pielgrzanu na zboczach wzgórz znajduje się wiele strumieni z krystalicznie czystą wodą, więc nigdy nie wiadomo, jaką wodę się dostanie. Pielgrzan zaskakuje i zadziwia swoim majestatycznym wyglądem. dwadzieścia do trzydziestu dużych liści o długich ogonkach tworzy ten gigantyczny, otwarty wachlarz na stosunkowo niskim pniu. Żółto-pomarańczowe kwiaty pojawiające się w kątach liści dodają tej roślinie jeszcze więcej uroku. W suchych lasach i ciernistych zaroślach południowej i południowo-zachodniej części wyspy rosną jedne z najbardziej fascynujących roślin Madagaskaru. To drzewa butelkowe, które magazynują wilgoć. Charakteryzują się grubymi pniami nasiąkniętymi wodą, niczym gąbka. Należą do nich słynne baobaby z sześcioma gatunkami, które wyróżniają się swoją niezwykłą formą i rozmiarami, podczas gdy w Afryce występuje tylko jeden ich gatunek. Fauna wyspy jest równie ekscytująca, a najbardziej znanymi ssakami Madagaskaru są lemury, od których warto zacząć odkrywanie tej dzikiej przyrody. Można je znaleźć tylko na Madagaskarze. Wobec braku małp i innych konkurentów te naczelne przystosowały się do szerokiej gamy siedlisk i podzieliły się na wiele gatunków. Lemur katta jest najczęstszym gatunkiem w rodzinie lemurów. Występuje w południowej i południowo-zachodniej części Madagaskaru, na suchych, otwartych przestrzeniach i w lasach. Lemury katta żywią się owocami, liśćmi, kwiatami, kaktusami i czasami także owadami. Lemury katta uwielbiają siedzieć w słońcu i cieszyć się ciepłem, rozkładając przy tym swoje łapki.
Istnieją również bardzo małe lemury, na przykład lemurek myszaty. Żywi się owocami, nektarem, liśćmi, różnymi owadami i pająkami, ale może też złapać małą żabę lub też jaszczurkę. To cudowne stworzenie natury żyje w suchych lasach liściastych i mieszanych. Lemur mysi jest najmniejszym ssakiem naczelnym na Ziemi. Nazywany jest również mikruskiem myszatym. Waży około trzystu gramów, długość jego ciała wynosi około dwudziestu centymetrów, z czego dziesięć centymetrów to ogon. Żyje w dziupli drzewa lub buduje gniazdo z gałązek oraz trawy. A czym jest to niezwykłe zwierzę, zwane ai-ai? To nocny naczelny żyjący w lasach deszczowych Madagaskaru. Najbardziej niesamowitą częścią jego ciała są tylne kończyny, w których kciuk jest przeciwstawny do pozostałych palców, przez co wygląda, jakby zamiast nóg były ręce. Dlatego też nazywa się go palczakiem madagaskarskim. Ai-ai jest mniej więcej wielkości kota domowego, żywi się głównie robakami i larwami. Kolejne są równie niesamowite, tenrekowate, zwane również kretojeżami. Choć zewnętrznie przypominają jeże, należą do zupełnie innej grupy zwierząt. W naturze istnieje około trzydziestu gatunków tenreków. Te nieśmiałe stworzenia są pokryte mieszanką wełny, włosia i igieł. Najmniejsze z nich mają wielkość myszy, a największe mogą dorastać do czterdziestu centymetrów długości. W ciągu dnia ukrywają się w zacisznych miejscach, a o zmierzchu wyruszają na łowy, poszukując robaków, owadów, myszy i jaszczurek. Choć Madagaskar leży blisko Afryki, nie spotkamy tam lwów, żyraf, żab ani hipopotamów, co może rozczarować fanów bajki Madagaskar. Chociaż małe sprostowanie, hipopotamy kiedyś tutaj były. Stworzenie o uroczej nazwie hipopotamek karłowaty żył na wyspie Madagaskar. Gatunek ten został po raz pierwszy opisany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku przez francuskiego podróżnika i przyrodnika Alfreda Grandidiera, który odkopał około pięćdziesięciu osobników w miejscu osuszonego bagna w pobliżu jeziora Ranobe, kilka mil od kanału mozambickiego. Gatunek został jednak całkowicie wytępiony około tysiąca lat temu. Spośród większych wymarłych stworzeń był jeszcze mamutak, wymarły rodzaj ptaków nielotów, jeden z dwóch bezskrzydłych gatunków ptaków endemicznych dla Madagaskaru, znany również jako ptak słoń. Mamutaki osiągały do pięciu metrów wysokości i ważyły około czterystu kilogramów, a ich jaja miały trzydzieści do trzydziestu dwóch centymetrów długości i objętość do dziewięciu litrów, czyli sto sześćdziesiąt razy więcej niż kurze jajko. Ptaki te wyginęły, choć bardziej trafnym określeniem byłoby stwierdzenie, że zostały unicestwione i to stosunkowo niedawno, bo w osiemnastym wieku. Były też gigantyczne lemury, czyli leniwce wielkości goryli, ale spotkał je podobny los. Nie ma to jednak jak ludzie, prawda? W ciągu ostatnich dwustu lat świat zwierząt i roślin Madagaskaru uległ znacznym zmianom. Dawniej wyspa była niemal całkowicie pokryta wilgotnymi, zielonymi przez cały rok lasami na wschodzie oraz suchymi lasami liściastymi na zachodzie, które przeplatały się z sawannami.
Dzisiaj lasy zajmują nie więcej niż trzynaście procent powierzchni wyspy. Pierwotne lasy drzew żelaznych hebanowców, palisandru, sekwoi, drzew kauczukowych i innych cennych roślin przetrwały jedynie na stosunkowo niewielkich obszarach. Na wybrzeżu zostały niemal całkowicie wycięte lub też zniszczone przez pożary, a ich miejsce zajęły pola ryżu, kawy, kakao, wanilii i innych tropikalnych upraw. Opuszczone tereny zostały zdominowane przez zubożałe lasy wtórne, pełne bambusów i wysokiej trawiastej sawanny. Jednym z problemów Madagaskaru są prymitywne metody rolnictwa. Gleby na wyspie są bardzo ubogie, co utrudnia wyżywienie dwudziestoośmiomilionowej populacji. Bez nawozów pola ryżowe zwykle przestają dawać dobre plony już po dwóch, trzech latach. Rolników nie stać na nawozy, więc robią wszystko w staromodny sposób. Oczyszczają nowe miejsca z drzew i krzewów, czekają chwilę, aż ścięte drewno wyschnie, a następnie wszystko palą. I voilà! Nowe pole ryżowe gotowe. Popiół służy jako nawóz przez kilka następnych lat. Na wyspie jest ogromna liczba kłusowników, którzy wycinają cenne gatunki drzew i łapią rzadkie zwierzęta na sprzedaż. I choć liczba obszarów chronionych rośnie, nie jest to wystarczające, aby ocalić unikalną florę i faunę. Oczywiście parki stanowe służą jako ostoje dla zwierząt, w niektórych wycinanie drzew jest nielegalne, ale w praktyce nie zawsze to działa. Niestety wyznaczenie obszaru jako parku lub obszaru chronionego nie gwarantuje, że miejscowi będą przestrzegać zasad. Parki nie zapewniają im jedzenia, schronienia ani innych potrzeb. Natura wyspy często pozostaje na dalszym planie w obliczu codziennych wyzwań. W wielu przypadkach miejscowi nie dostrzegają ryzyka, że w przyszłości zasoby mogą się wyczerpać, a ich ziemia zamieni się w rozległą pustynię. Rzeka Betsiboka, płynąca w północno-zachodniej części Madagaskaru, ma długość pięćset dwadzieścia pięć kilometrów i jest największą rzeką na wyspie. Jest znana ze swojego charakterystycznego czerwono-brązowego koloru, który wynika z ogromnej ilości cząsteczek gleby przenoszonych przez rzekę do oceanu. Ale nie zawsze też tak było. Ta katastrofa ekologiczna jest spowodowana wylesianiem lasów deszczowych i to na dużą skalę, co znacznie przyspieszyło proces erodowania gleby. Do dziś dla wielu wyspa Madagaskar jest odległym miejscem znanym od czasów starożytnych. A ja chciałbym, aby ludzkość zachowała resztki tego niesamowitego bogactwa natury, dzięki któremu Madagaskar przez wiele lat pozostawał wyjątkowym miejscem na całej naszej planecie. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.